Uuu. Yummy.
O M P.
Jesteśmy na plaży, kąpałyśmy już się właśnie w morzu i tak trochę sobie odpoczywamy, leżymy i chillujemy bombę. No, ale ogólnie jesteśmy trzeci dzień już na naszym wyjeździe i wszystko jest mega piękne i naprawdę cały czas się zachwycamy wszystkim. Byłyśmy w morzu i ogólnie porównując do Morza Bałtyckiego, no to dosyć tutaj jest ciepło. No i też wiadomo, czyste morze w ogóle jest mega, mega ładnie. Oczekiwanie na busa. Jakaś pani się z nas śmiała. Dlatego mamy trochę laga. Ale zaraz się okaże, że coś przyjedzie.
Na pewno przyjedzie. Czy tu się nie znają.
Tego się trzymajmy. She's running! She's running! A no może...
Pojedzone. Czekamy na rachunek i będziemy płynąć dalej. Płyniemy na Venice i może nam się uda być na zachód słońca, więc będzie pięknie na wodzie. Dziewczyna od kontentu.
Ja?
Tak.
Czemu jestem dziewczyną od kontentu?
Z poprzedniego vloga, który będzie... W sensie, nie, który będzie dopiero teraz po wycieczce. Wyższy, wyższy lub czy pękatszy.
Jeszcze go nie widziałam. Wyższy?
Czy pękatszy.
Czy pękacz?
I potem ty, no ktoś musi robić content.
Ktoś musi robić. No to jest prawda, jednak nasza właścicielka kanału, no wiecie, raz na wodzie, raz pod wodą.
A. A, uważaj sobie.
Także zapalamy światła i żegnamy się z wami.
<laughs>
Na ten moment przynajmniej. She was a fur.
Update życiowy. Wróciliśmy do domu i w sumie nie wiem, czy my cokolwiek zrobiliśmy po tym, jak wróciłyśmy.
Nie.
Kminiłyśmy nad tym, co...
Po prostu, po prostu przyznaj się, że nic. Hejka, kochani.
Co robiłyśmy, Wika? Siedziałyśmy razem w pokoju, kminiłyśmy nad tatuażem dla Agu i to na razie tyle. Nie wiem, czy coś wykminione jest. Nie wiem, czy nad czymś...
Nothing wykminiona.
Na... <laughs> Nothing wykminione. I trochę taki jesteśmy... Nie wiem, idę spać jakby nie. Jesteś za?
Do jutra, widzowie. Sweet dreams.
Dobranoc. Także witamy z naszego rana. Jest jedenasta osiemnaście. Szukamy czegoś do zjedzenia, I guess. Będziemy też płynąć na inną wyspę. Także przypłynęłyśmy na Burano. Kolorowe domki chyba te sprawy. Yy, płynęłyśmy jakieś chyba czterdzieści minut. Nie wiem, myśleliśmy, że będziemy płynąć godzinę, ale o wiele szybciej to nam zeszło. Także zwiedzanie innego miasta czas zacząć.
I'm addicted. One szczęśliwe, bo w końcu mają Hugo. Tym razem za trzy euro. Więc także dalej zwiedzanie innej wysepki, innego miasta. Myślę, że ocenka Murano gorąco na dziesięć.
Che bello.
Yeah!
Cabin crew, thank you. Seats for landing.
Także siemano, ja właśnie wróciłam do domu, w sensie właśnie. Oczywiście wróciłam, wszyscy na mnie czekali, dużo przytulasków, dużo opowiadania wszystkiego. No a dzisiaj w ogóle się do was nie odzywałam, bardzo was za to przepraszam, ale to był już taki dzień, wiecie, totalnie powrotu po prostu i, i to było tyle. Więc fajnie było, żyję. Myślę, że będę jeszcze nagrywała teraz kolejnego vloga, który dopiero będzie za tydzień wleci na kanał odnośnie właśnie tego, jak się ogarniam już po, myślę, wyjeździe, co o nim sądzę i w ogóle. Moje ostatnie takie, no teraz jakby się zaczną dwa tygodnie, kiedy jestem tutaj, kiedy mi się trochę zmieni żyćko, bo zacznę chodzić na studia. I to jest też mega fajne. Także ja lecę się myć i idę spać. Mega uroczo, bo moi rodzice mi zrobili już łóżko. Trochę bajzel jest oczywiście, um, ale już będzie wszystko ogarnięte, więc idę się kąpać i idę spać, bo jestem... W sensie nie jestem jakoś mega zmęczona i przechodzą przeze mnie te wszystkie, wiecie, emocje w ogóle, ale muszę wstać wcześniej trochę, ogarnąć tutaj i muszę się trochę pouczyć na prawko, bo mam jutro egzamin wewnętrzny, na spokojnie teoretyczny, ale jakby still trochę tak już długo nie robiłam tych pytań z teorii, więc trochę muszę to ogarnąć. Także dziękuję wam za oglądanie tego, mega vlogowa forma, bo w ogóle właśnie wyjazd dziesięć na dziesięć było świetnie, ale mówię, wypowiem się w innym odcinku albo jeszcze pod koniec tego, zobaczymy. Bye bye!